Cześć, witaj. Dzisiaj y, nagrywam taki film dość y, prywatny, dość osobisty. E, dlaczego się zdecydowałam? Ponieważ e, jest to realne, jest to prawdziwe i e, być może dla kogoś będzie to istotne. <laughs> O cukrze i moim uzależnieniu. Chociaż e, ja bym tutaj nie tylko zawęziła się do cukru, ale w ogóle do tego, co tylko wydaje się jest przybranym jedzeniem. E, tak, <laughs> poprawiam tutaj tylko. Mm. Dlaczego przebrane jedzenie? Hmm. Dlatego, że cukier, ten przemysłowy, rafinowany, przetworzony, biały czy to brązowy, jak i również cukier, który jest glukofruktozą, udający cukier, który jest też aspartamem, <laughs> innymi szkodliwymi, które wywołują reakcje bardzo podobne. Cukier z mojej perspektywy i mojego własnego gdzieś, e, mojej drogi z tym produktem jest nam niepotrzebny w żaden sposób. Moje doświadczenie, moje uzależnienie od cukru oczywiście sięga od dziecka, bo jak wiemy, słodycz jest najprostszą i naj, najszybciej zadowalającą używką dla dzieci. E, najłatwiejszym prezentem. Mm. I taką pewną modą też. Ja myślę, że wiem też poniekąd, e, zależy kto, również też podejrzewam skąd może pochodzić, jakie warunki gdzie panowały. Jest też formą z perspektywy, <laughs> proszę bardzo, <laughs> w tamtym momencie grona rodziców czymś szczególnym, że może coś dać, czego sam nie miał.
Jaka ładna metafora, patrząc z perspektywy, co się za tym odsłania potem właśnie, kiedy się faktycznie w to patrzy. Cukier, cukier jest uzależniający, cukier jest substancją uzależniającą. I powiem szczerze, że ja swoją drogę miałam dość długą. Długo też do tego dochodziłam, że to jest uzależnienie. Bo dzisiaj nie, uży- nie patrzy się na cukier i na produkty spożywcze jako coś, co uzależnia. Określa się pewne mody dietetyczne jako uzależnienie. Jest, jest tego, do tego większa skłonność niż em, patrząc na konkretne produkty spożywcze jak na uzależnienie. A tak jest. Cukier jako substancja nie jest nam potrzebna wcale. Jest wiele źródeł naturalnych, które ją dostarczają. Jest tylko i wyłącznie um, ulepszaczem smaku, tak samo jak glutaminian sodu. I jak tego typu podobne um, również solenie, tak, używanie soli w dużych ilościach i innych elementów spożywczych, które mają taką funkcję. Tak, wiem, że tutaj się zaraz może podnieść pewna dość burzliwa dyskusja i być może wiele sprzeciwów, szczególnie z perspektywy niektórych nurtów e, naukowych, naukowych zachodnich, ale też i wschodnich. Mam tego pełną świadomość, jak i znam też te, te źródła i mówię też tym bardziej dlatego to w sposób dość otwarty. I ja z cukrem pracowałam u siebie już od dawna, bo już jako nastolatka zaczynałam w momencie, kiedy byłam osobą praktykującą mocno w swojej wierze wtedy kościelnej, to robiłam sobie tak zwane posty w okresach świątecznych, miesięcznych, że właśnie na przykład w ogóle nie jadłam słodyczy. Było to duże wyzwanie dla mnie wtedy szczególnie, już wtedy, będąc tylko nastolatką, bo jednak e, Dostęp do słodyczy w pewien sposób jeszcze w naszym kraju określa się jako rarytas. Określało się. Dzisiaj już jest trochę inaczej. Na szczęście to się już powoli zmienia i mam nadzieję, że się zacznie zmieniać coraz szybciej. Robiłam e, takie miesięczne przerwy i oczywiście obserwowałam potem pewne zmiany. Zmiany dotyczyły tego, że mm, nie miałam później pewnego pociągu. Wiadomo jest, że cukier w odstawieniu jest najsilniejszy przez dwa tygodnie, a potem to się tam zmienia. Również warto jest pamiętać, że cukier, jako ja uważam substancja toksyczna, cukier jest, wywołuje mnóstwo stanów zapalnych na różnym stopniu. Stanów zapalnych, jak i też dodatkowo poszerza nasze, <laughs> naszą sposobność do zasiedlania swojego ciała przez robaki wszelkiego rodzaju. Hmm. Wtedy jeszcze nie robiłam żadnych e, takich mm, detoksów odrobaczających, w ogóle nawet o nich nie słyszałam. Aczkolwiek już później w wieku, jak już byłam na studiach, to zdecydowanie spotkałam się wtedy z pierwszym, co prawda nie, jeszcze nie odrobaczającym, ale już związanymi z grzybami, które spowodowały, że dodatkowo warto jest też, powinnam dodać, że miałam przewlekłe, regularne zapalenia zatok, nawet do czterech razy w roku. Wiem, może być jeszcze gorzej, natomiast ja miałam do czterech razy w roku, na które brałam miejscowy antybiotyk. Później, kiedy już nie miałam możliwości brania antybiotyku, został ibuprom zatoki i za sprawą jednej z moich koleżanek, Ewy, którą tutaj pozdrawiam, wtedy ona podrzuciła mi pomysł o tym odgrzybianiu się. I efekt był taki, że zatoki mi ustąpiły jak ręką odjął. I od tamtego czasu nie miałam e, już taki żaden <laughs> sposób zawrotów e, zatokowych.
I to był pierwszy wielki przełom. Oczywiście później, e, później mm, też były różne, zaczęły dochodzić inne rzeczy związane właśnie z detoksami, e, ze zmianą diet też i tak dalej, i tak dalej. I to, to cały czas ewoluowało. Mm. Ale wracając też do tego, co powiedziałam o, o tych postach. <sighs> Posty, które są w wielu religiach obecne, nie są, że tak powiem, znane od dziś. Z tym, że niewiele religii, tudzież nie, nieliczni praktykujący stosują te posty. Ewentualnie głodówki. To jest znacznie rzadsze, jeżeli chodzi o religię, aczkolwiek też jest. Niemniej posty czy też głodówki sięgają znacznie dalej niż obecnie panujące religie, bo już i wcześniejsze nacje, starożytne kultury praktykowały tego typu um, styl bycia. Zatem myślę, że to jest temat warty i godny uwagi, ze względu dla nas tak naprawdę wszystkich, dla pewnego też zdrowia. I te głodówki czy też posty właśnie mają to do siebie, że dają pewien wgląd w siebie samego. I bardzo dużo pokazują, bardzo dużo odsłaniają. I tak właśnie się tutaj zaczęło to z moim, z moim uzależnieniem cukrowym, że ja dzisiaj czuję się, nie czuję, nie czuję spętania cukrem. Co to oznacza? Skończyłam no za już, już, już na pewno ponad tydzień, może około dwóch tygodni temu skończyłam swój detoks dwuipółmiesięczny. E, I o ile na detoksie jeszcze miałam pewne iluzje, wizualizacje z końcem detoksu co do, co do cukru, tak w momencie, kiedy jestem już po i teoretycznie mogę wszystko, Nie mam tego nasilenia. Nie mam nawet takich fantazji ani zainteresowań. Dzisiaj był sobie pierwszy dzień, kiedy w pracy poczęstowałam się tym, co koleżanka przyniosła na pożegnanie. Ale nie było, nie był, nie był to ten głód. Sięgnęłam po to i um, przyszła mi z tego satysfakcja. Nawet, prze, nawet przeszły jakieś takie wcześniejsze, nasilające się jeszcze bardziej chęci. No to może być wyjaśnione tym, że po tak długim detoksie jakby to po pierwsze być może ta kandydoza, która też jest wywoływana przez słodycze i cukier, po prostu się zupełnie wyciszyła, organizm się zregenerował i tak dalej. Ale to, co jest dla mnie dzisiaj teraz ważne, że ja po prostu przestałam mieć tą chęć. A nawet wczoraj będąc na wyjeździe, w takim znanym miejscu też, tam gdzie bywało coś, co ja kupowałam wcześniej słodkiego. I miałam ochotę, rozglądałam się nawet wręcz trochę nerwowo, byłam, miałam na to chęć. Wczoraj przeszłam bez zainteresowania. I, i obserwuję to właśnie od końca teraz tego detoksu. I to jest dla mnie ogromny. Obecnie po różnych innych wcześniejszych detoksach jest to dla mnie skok. Ponieważ nie miałam wcześniej takich, nie, nie miałam wcześniej takich reakcji na cukier. Co do przebranego jedzenia, co do tych postów i głodówek, daje to ogromną właśnie refleksję przede wszystkim nad tym, jaki mamy stosunek do jedzenia. Jest to dość mocna konfrontacja, bo za tym zdaniem odsłania się tak naprawdę, w jakim miejscu jesteśmy przed sobą i co się z nami tak naprawdę emocjonalnie dzieje i, jak, i co nas szarpie. Ponieważ za jedzeniem stoją różne psy- psychosomatyczne <laughs> odruchy, które nami manipulują, zakamuflowane właśnie jedzeniem. Jest to, są to różne informacje emocjonalne z naszej podświadomości i dzięki detoksom, dzięki e, postom, głodówkom, ja już jestem, jestem regularną osobą, która um, prowadzi dla siebie głodówki. Wiem, na pewno są osoby, które robią to dużo dłużej. Ja robię to już siedem osiem lat około. Mm. I to też dotyczy okresu, kiedy jestem na detoksie. To jest jakby bez, bez znaczenia, ponieważ no, głodówka jest głodówką i zawsze ona wyklucza jedzenie, tak? I również dla mnie od już jakiegoś czasu też i bez napoju, czyli pełna, ponad, znacznie ponad doba bez jedzenia i picia. Czy pracuję? Tak, pracuję. Czy nie mam problemów? Nie, nie mam problemów. <laughs> I robię to bez problemu. W momencie, kiedy, w momencie, kiedy my, kiedy ja, bo tutaj mówiąc o sobie, zaczęłam odsłaniać za pomocą postów, docierać do pewnych informacji na swój temat. Jak tak naprawdę traktuję jedzenie, a przez co, widząc to na sobie, widząc to bardzo szeroko na zewnątrz u innych, jak inni traktują jedzenie, jak my w ogóle podchodzimy do jedzenia. Wiem, że tutaj znajdą się osoby, które powiedzą, no ale przecież e, trzeba mieć jakąś przyjemność w życiu. Moi drodzy, jedzenie, yy, przyjemność z jedzenia to jest wyłącznie skutek uboczny. Głównym i najważniejszym elementem, yy, z jakiego, że tak powiem, co jedzenie daje, to jest yy, odżywienie i energia. To wszystko. Tak naprawdę, a reszta to są tylko i wyłącznie dodatki. Przyjemność to jest też wyłącznie dodatek. I nasz stosunek do jedzenia oddaje nasz rozwój emocjonalny też. Ponieważ jeżeli e, patrzymy też na to, jak człowiek się rozwija, e, to e, zaspokojenie głodu jest pierwotną, ale też wczesnorozwojową, wczesnorozwojowym etapem.
I to, w jaki sposób mi tutaj to bardzo pomogło zobaczyć różne własne zachowania za pomocą jedzenia, cukru, to jest absolutnie rzecz bezcenna, ewidentnie. Na pewno z mojej perspektywy cukier jest uzależniający bardziej niż, niż się go tak naprawdę obecnie kwalifikuje. Tak jak wspomniałam, właśnie dlatego, że cały tak naprawdę glob nie jest sobie w stanie wyobrazić, jak można nie jeść cukru i w jaki sposób ten cukier paraliżuje nasze kubki smakowe i tak naprawdę jak nimi manipuluje. Do tego stopnia, że świeże jedzenie, naturalne jedzenie, naturalna słodycz z owoców świeżych jest dla Ciebie niewystarczająca <laughs> i nie daje Ci tak zwanej przyjemności. Jak i jedzenie, które nie jest odpowiednio podsycone, nie daje Ci wystarczającej przyjemności. I, i tego typu różne obserwacje na sobie doprowadziły mnie do wielu nieprzyjemnych odkryć na temat tego, czym jest w ogóle jedzenie, czym jest właśnie cukier. I e, ja dzisiaj w tym miejscu ogromnie się z tego cieszę, że, że jestem w tym miejscu i że skonfrontowałam się z tym uzależnieniem, że dzisiaj e, nie czuję już, że cukier mną rządzi, że dzisiaj, jeśli dla, jeżeli <laughs> załóżmy na świecie zabrakłoby cukru, to ta informacja by już mi nic nie zrobiła. E, wręcz e, to by była całkiem dobra informacja. <laughs> Kto wie, może bym sobie życzyła, żeby taki dzień właśnie się stał. <laughs> Żeby tego cukru już nie było. Ponieważ oprócz tego, że uzależnia, że podtrzymuje nasze wyparte emocje, że kamufluje te emocje, że człowiek przez to siebie krzywdzi, że tworzy stany zapalne, że podnosi tym sobie również um, stężenie kwasu, w organizmie, bo, bo taka, taka jest natura cukru również. Podtrzymuje stany zapalne typu celulit. Tak, wiem, że to nie jest typowa nazwa, natomiast ja ze swojej obserwacji jako fizjoterapeuta, masażysta też, dotykając wielu ludzi, obserwując też samą siebie i wiele ciał, celulit jest przewlekłym, podskórnym stanem zapalnym. Co się z tym wiąże? Jakie, jak to zmienia perspektywę na celulit? Ano zmienia ogromnie, e, dlatego że stany przewlekłe, zapalne e, powstają w wyniku czegoś, co działa też trwale i wymaga pewnego restrykcyjnego podejścia, aby z tego wyjść. No i wiele takich rzeczy, ale to nie jest film może o celulicie. <laughs> Tutaj też podziękuję i odeślę się, odeślę również do doktora Markusa Peletera, który chyba jako właśnie pierwszy dla mnie z, mo- z mojej wiedzy przełamał pewną wizję i widzenie celulitu i tego, w jaki sposób powstaje i skąd się bierze. I część tej wiedzy i tak stąd jakby, stąd jakby też zasięgnęłam. I ona, i on, że tak powiem, jest doktorem, który na co dzień pracuje w Heidelbergu na uniwersytecie. Hmm. Oprócz tego, bo chciałabym już kończyć, bo tak sporo się <laughs> zrobiło, tutaj już widzę tego czasu, a temat jest bardzo szeroki. Hmm. Zmierzenie się z uzależnieniem, bez względu na to, czy to jest cukier, czy nie jest. I choć może z cukrem jeszcze jest trudniej, dlatego że właśnie cukier daje tą fałszywą przyjemność, a ona jest fałszywa, dlatego że jak pewnie część osób wie, która ogląda ten film, cukier powoduje hmm, efekt w efekcie odstawiennym agresję, wywołuje agresję. A wszystkie toksyczne substancje W momencie, kiedy są odstawiane, wywołują agresję. Ale też wywołują agresję dlatego, że sięgają to, co ta substancja nam zasłaniała. Czyli tak samo jak inne używki. Każda używka zasłania coś w nas. Coś, co często jest pod płaszczykiem agresji. Eee, tylko że tą agresję kierujemy do siebie. Tak, i na tej podstawie ktoś powie, no to jeżeli taki mam tutaj wniosek, to w takim razie dziewięćdziesiąt ponad procent ludzi jest agresywna i nosi w sobie agresję. I ja powiem tak. I to może będzie takim nietypowym zaskoczeniem, a może nie będzie zaskoczeniem, bo emocje, emocje same w sobie nie są złe. To, co może być ewentualnie, ewentualnie źle, to to, co my z tymi emocjami zrobimy i jak, jak nimi będziemy zarządzać. Agresja może mieć e, dobrą stronę, tak, ale może zrobić wiele szkód. Jedną z tych szkód jest zapychanie jej cukrem, bo tą szkodę robisz sobie. No to ja chyba tyle. Pozdrawiam Was serdecznie i jak będziecie chcieli coś wiedzieć więcej na temat cukru, czy też uzależnienia, piszcie na dole i wtedy postaram się tutaj Wam jakoś odpowiedzieć na to lub też nagrać inny film. Trzymajcie się, cześć!